Który z wiary katolickiej ześlizguje się przez protestantyzację, protestantyzm do apostazji. Przykład macie ogłupiałego księdza dominikanina, kardynała, gdzie tam w Kanadzie, który z protestantką odprawia mszę. Jeszcze się pyszczy dziadek dominikanin, że się trzyma czego tam Laudato Si Bergoglia. To zobacz, jakim teraz jakim kretynem był Bergoglio. I to jego Laudato Si. Brakuje ci papieru toaletowego w kibelku, to bierz Laudato Si, bo na to się nadaje. Jeśli nie zapcha kibla. Jakim kretynem był Bergoglio, że w jego latach stary dziadek dominikański, jakiś tam kardynał będzie z kobietą przy posoborowym stole anglikanką odprawiał mszę i jeszcze się będzie pyszczył, że tam jest dla ciebie miejsce tutaj. Będzie budował jakąś wspólnotę. O co i rzecz? Że jeżeli widzimy na naszych oczach, że oficjalna struktura Kościoła doświadcza historii żydostwa, Żydów, to znaczy odrzucenia Pana Jezusa na sposób bardzo przebiegły, bo to diabeł przez wieki, ucząc się walki z Kościołem, nauczył się, na jaki sposób kusić, żeby to odejście, ta niewierność była najdotkliwsza. To jak ty jesteś wśród tych, którzy talentu nie odrzucili, talentu wiary, to jak go masz mnożyć? To jak go masz mnożyć?